Najpopularniejszym w Polsce wiązaniem krawata, co potwierdza ilość tutoriali znajdujących się na YouTubie na jego temat, jest wiązanie windsorskie. Dziś w charakterze modela towarzyszy mi Maciej, którego możecie znać z inicjatywy pod nazwą Gentleman's Walk. Maciej na co dzień jest bardzo radosnym człowiekiem, ale dzisiaj jakoś nie tryska humorem i warto zastanowić się, dlaczego tak się dzieje. Dzieje się tak dlatego, że Maciej ma zawiązanego pod swoją szyją Windsora, do którego nie jest przyzwyczajony. Nie pasuje mu jego symetryczność i bardzo duża objętość tego węzła, która nie koresponduje dobrze z jego kształtem twarzy i jego estetycznymi preferencjami. Ponadto Maciej ma w głowie to, że książkowy pierwowzór Jamesa Bonda, który bardzo zwracał uwagę na wszelkie detale związane z męskim ubiorem, od razu nie ufał wszystkim osobom, u których widział zawiązanego pod szyją Windsora. Maciej bardzo chciałby czuć się jak James Bond, ale zawiązany w ten sposób krawat w żaden sposób mu w tym nie pomaga. Jako że bardzo zależy mi nie tylko na dobrym samopoczuciu Macieja, ale także wszystkich pozostałych czytelników, dlatego nie będziemy się dzisiaj uczyć wiązania węzła windsorskiego, a poznamy dwie wariacje na temat węzła prostego, bo to najprostsze rozwiązania są tymi najlepszymi. Na szczęście to nie ten. Uwolniliśmy już Macieja spod mocy demonicznego Windsora, więc czas zawiązać mu taki węzeł, który będzie dla niego satysfakcjonujący, a zaczniemy sobie od klasycznego four-in-handa. W przypadku wiązania krawata podstawową sprawą jest to, aby tak dobrać jego długość, by wszystkie proporcje zostały zachowane. Wedle klasycznych zasad powinien on sięgać do połowy klamry paska. Ja zazwyczaj swoje krawaty wiążę tak, że sięgają one tuż nad, tak delikatnie muskając samą tę klamrę. Jak zawiązać krawat, aby tę odpowiednią długość uzyskać? Musimy sobie przyłożyć go w tym miejscu mniej więcej, gdzie węzeł będzie się stykał tutaj nam ze stójką kołnierzyka. Odmierzamy wtedy pożądaną długość tego krawata. I w przypadku four-in-handa dajemy sobie jakieś 2 do 3 cm zapasu i w tym miejscu zaczynamy go po prostu wiązać. I teraz tak, szerszą końcówkę, tę, którą mamy po prawej stronie, przekładamy nad węższą, przeciągamy dołem i jeszcze raz górą, tworząc pętlę. Przez powstałą pętlę przeciągamy sobie szerszą końcówkę krawata. W tym momencie moglibyśmy go dociągnąć do końca, ale chcemy także uzyskać ładne przewężenie i przede wszystkim łezkę, czyli takie wgłębienie tutaj w tej partii krawata, które wskazuje na to, że potrafimy krawaty już wiązać i przykładamy wagę do detali. W wielu sytuacjach prawdziwym mężczyznom przydają się sprawne palce i w tym przypadku będzie nie inaczej. Taki palec pozwoli nam tę łezkę uzyskać. W tę powstałą tutaj pętlę wkładamy palec wskazujący prawej ręki.
Przytrzymujemy tymi palcami węższą końcówkę krawata i lewą ręką przeciągamy tutaj tę końcówkę szerszą i widzimy, że tutaj te pierwotne zręby łezki już nam się ładnie tworzą. Wyciągamy teraz delikatnie palec wskazujący. Łapiemy tutaj za tę węższą końcówkę, przytrzymujemy łezkę i dociągamy węzeł tak, aby nam nigdzie nie uciekła. Ostatecznie formujemy węzeł i jesteśmy gotowi do jego założenia. Węzeł four in hand. Tak zawiązany krawat nadaje się już właśnie do założenia. Najważniejsze jest to, aby został on maksymalnie wysoko dociągnięty. Długość jest odpowiednia. I teraz wystarczy tylko opuścić wyłogi, dopasować go delikatnie tutaj, aby nam idealnie leżał. I węzeł four in hand jest gotowy. Podstawy mamy już zaliczone, czas więc przejść do drugiej wariacji na temat węzła prostego, zwanej różnorako, albo double four in hand, albo Książę Albert, albo Victoria. Wiązanie Wiktorii rozpoczynamy dokładnie w taki sam sposób jak wiązanie węzła prostego, z tą jednak różnicą, że musimy sobie wziąć odrobinę większy zapas tutaj materiału, który zostanie skonsumowany na stworzenie dwóch pętli, które wyróżniają ten węzeł na tle innych. No i teraz tak, przekładamy tutaj szerszą końcówkę nad węższą dwukrotnie, tworząc dwie pętle. Przeciągamy ją przez środek i wkładamy w obydwie pętle. To jest bardzo ważne, bo inaczej węzeł nam się nie uda. Tutaj możemy mieć odrobinę trudności z przeciągnięciem, bo te pętle mają trochę mniejszą średnicę, ale nie zrażamy się tym. Bardzo delikatnie przytrzymujemy sobie całą konstrukcję, żeby nam się nie zdeformowała. Używamy palca, aby uzyskać łezkę. Łapiemy sobie ją tutaj, przytrzymujemy węższą końcówkę krawata, dociągamy węzeł i w ten sposób uzyskujemy węzeł Victoria, który charakteryzuje się tym, że jest odrobinę wyższy i ta pętla, którą mamy w środku, wyziera nam tutaj delikatnie, tworząc taką nową estetyczną wartość. Mam nadzieję, że dzisiejszy film przypadł Wam do gustu i dzięki niemu będziecie w stanie wiązać bardzo ładne krawatowe węzły. Ja ze swojej strony dziękuję Maciejowi za pomoc i Wam za poświęcony czas i uwagę. Zapraszam serdecznie do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.
Czy nie? Czy za sucho? Jak Rafko?
Świetnie.